Rzeczywiście o wprowadzaniu tak zwanej sieci szpitali mówiło się od początku, tak, mówiło się od początku właściwie transformacji.
Na czym ma dokładnie polegać ta sieć szpitali?
Żaden rząd nie miał odwagi tego wprowadzić. No, Prawo i Sprawiedliwość podejmuje się wprowadzenia tej ustawy. Praktycznie ona jest gotowa, jest w trakcie konsultacji. Dzieli się szpitale na 6 kategorii. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Pierwsza to są tak zwane szpitale powiatowe. Ogólnie powiem szpitale powiatowe. Druga to szpitale wojewódzkie. Trzecia to szpitale wielospecjalistyczne. Potem czwarta, piąta, szósta to są szpitale pulmonologiczne, pediatryczne, kardiologiczne i szpitale ogólnopolskie, najczęściej w randze instytutu. Teraz dlaczego to jest takie ważne? Bo ta ustawa ma sposób uporządkować szpitalnictwo w Polsce, tak, szpitalnictwo w Polsce, spowodować, że środki, które są przeznaczone na szpitale, żeby były gospodarowane bardziej roztropnie i dla pacjentów lepiej wykorzystane, tak, lepiej wykorzystane. I teraz tak, te szpitale, które znajdą się w sieci, to one przetrwają tak naprawdę, bo 85% środków publicznych będzie przeznaczone właśnie na te szpitale w trybie bezkonkursowym. Środki do tej pory przeznaczone na szpital. Jeśli przypomnę, jak było. Do tej pory szpital właściwie co roku był aneksowany, wystartował w tak zwanym konkursie ofert. Ten konkurs był fikcją, no bo jeżeli jest jeden szpital w Słupcu, jeden szpital w Gnieźnie, jeden szpital we Wrześni powiatowy, to i tak było wiadomo, że ten szpital ten kontrakt otrzyma. Więc to była jakaś tam fikcja. Myśmy uczestniczyli w jakiejś fikcji i chcemy tą fikcję zlikwidować. Tak? Teraz mówimy, że wybierzemy szpitale, które są potrzebne społeczeństwu, które spełniają kryteria, które są przydatne, które z wszystkich jakichś tam, ja powiem, jakie są kryteria, które po prostu będą finansowane ze środków publicznych. I teraz te szpitale w 85% będą finansowane, 85% środków przeznaczonych na szpitale będzie przeznaczone na sieć. 15% środków przeznaczonych do tej pory na szpitale będzie przeznaczone też na szpitale, ale w ramach konkursu ofert. To będzie trochę inaczej, zaraz o tym powiem. I teraz, jaki szpital znajdzie się w sieci? Myślę, że to jest najważniejsze, znaczy to jest ważne.
O właśnie to...
Przede wszystkim, czy Słupecki Szpital znajdzie się w tej sieci?
No to ja... <laughs> Znaczy, jaki szpital znajdzie się w sieci?
No to wiem.
Szpital, który nie ma kryteriów, nie ma narzędzi merytorycznych, które by oceniały dobrze szpitale, na dzień dzisiejszy nie ma. W związku z tym są kryteria, bym powiedział, bardziej administracyjne, kryteria organizacyjne. I założono, w tej ustawie jest napisane, że jeżeli szpital, załóżmy, mówimy teraz o szpitalu słupeckim, mam świadomość, jestem w Słupcy, w biurze poselskim Słupcy, to muszą być, szpital słupecki spełnia te kryteria, moim zdaniem, bo musi posiadać 4 oddziały, czyli 4 podstawowe oddziały, czyli tak, oddział internistyczny, tak, chirurgii ogólnej, pediatryczny, oddział trzeci, jest oddziałem noworodków, jeżeli ma, ale nie musi, ale ma to dobrze, i położnictwo i ginekologia.
Tak, co musi spełnić? Jakie?
Jeżeli ma, Jeżeli ma te 4 oddziały, tak, to on ma wszelkie podstawy.
I on nie jest...
Ja nie mówię decyzji, bo nie ja będę podejmował decyzję, ale ma wszelkie podstawy, żeby znaleźć się w sieci, tak? To jest w sieci, ale w tym jako szpital pierwszego stopnia. Ten szpital pierwszego stopnia będzie spełniał jeszcze i dostanie jeszcze na to, na następujące świadczenia środki z budżetu państwa, to też jest ważne. Dostanie świadczenia i środki na świadczenia z zakresu pomocy wieczorowej, pomocy nocnej oraz pomocy świątecznej. Dostanie też pieniądze na AOS, czy ambulatoryjną opiekę specjalistyczną w zakresie, o którym wystąpi w ramach tych oddziałów. Czyli krótko mówiąc, mówiąc językiem prostym, jak będzie szpital słupecki chciał mieć opiekę specjalistyczną w zakresie położnictwa i ginekologii, tak, położnictwa i ginekologii, to na to pieniądze dostanie. Bezprzetargowo, bezkonkursowo w ramach, jak znajdzie się szpital w sieci szpitali. Moim zdaniem szpital słupecki znajdzie się, tak, znajdzie się w tej sieci szpitali, chociaż jest tu jeszcze parę rafek, ja jeszcze o jednej powiem, ale moim zdaniem się znajdzie. Natomiast no nie ja będę o tym decydował. Będzie decydował generalnie wojewoda i minister, tak?
Mhm.
A kiedy?
No ale
Taka sieć będzie ogłaszana też nie na zawsze, tylko na 4 lata. Pytał się pan o...
wspomniał pan, że będziemy mieli kłopot z pulmonologią, czyli z oddziałem płucnym.
Tak, tu mogą być dwa, tak,
Dlaczego? To się wiąże z budową tej sieci.
tak. Szpital drugiego stopnia to jest szpital, który ma te 4 podstawowe oddziały, tak jak powiedziałem, są kryteria organizacyjne, tak? I jeszcze powinien mieć 3 oddziały z 7, które są wymienionych w ustawie. I to są takie oddziały. Chirurgia dziecięca, okulistyka, kardiologia, neurologia, urologia, otolaryngologia i jeszcze i ortopedia. I teraz tak, niech pan zobaczy, że trzeba mieć 3, zobaczcie państwo, trzeba mieć 3 oddziały plus te 4, żeby być zaliczonym do tego drugiego stopnia, a to jest ważne, bo jak jesteś zaliczony do drugiego stopnia, to dostajesz na te szpitale, na te oddziały, nie, w ogóle pieniądze, nie więcej, dostajesz na nie pieniądze.
Więcej pieniędzy.
Teraz Słupcy grozi taka sytuacja, że pulmonologia nie jest, a właściwie tak naprawdę zaliczona ani do szpitali pierwszego rzędu, ani do drugiego rzędu, czyli krótko mówiąc, nie będzie finansowania ze środków publicznych na oddział pulmonologiczny.
Dlaczego?
No bo to wynika jakby z logiki działania systemu. Teraz powiem więcej, niech pan posłucha. Tutaj dyrekcja będzie miała taką furtkę, że w ramach tych pozostałych 15%, które jest na szpitalnictwo, będzie mogła wystartować w konkursie o te środki, tak? Na pulmonologię. I teraz jeżeli się okaże, że ten szpital się obroni, bo jest potrzebny, świadczy tu specjalistyczne usługi, będzie wynikało z różnych tam, powiedzmy, danych specjalistów, że jest ten szpital potrzebny, ten oddział potrzebny, tak, przepraszam, oddział potrzebny, to myślę, że te środki będą.
Ten oddział.
Natomiast generalnie jest jakaś taka tendencja w kraju do budowania centrów, tak? Jeżeli chodzi o pulmonologię, kardiologię, to są centra Onkologię. Sprawdzają się ośrodki wielospecjalistyczne, gdzie od razu się diagnozuje i od razu się leczy. Takim centrum jest w zakresie pulmonologii Centrum Torakochirurgii i Pulmonologii, tak, imienia Zeylanda w Poznaniu na Samarzewskiego. Tam robi się to samo pewnie co w Słupcy, a jeszcze dużo więcej. No nie chcę powiedzieć, ale myślę, że na naprawdę dobrym poziomie. I teraz pytanie, czy ta pulmonologia tu się obroni, czy po prostu okaże się, że dla bezpieczeństwa pacjentów może lepiej jest, ja nie rozstrzygam, tylko powiem tak, zadaję pytanie hipotetyczne, może jest lepiej dla mieszkańca Słupcy pojechać do Poznania, ale być leczony na najwyższym światowym poziomie, na najlepszym sprzęcie i diagnozowanym, niż mieć świadczony tą samą usługę na dużo, dużo gorszym poziomie w Słupcy. Powtarzam, nie rozstrzygam. Natomiast to nie jest kwestia tutaj gry o stanowiska pracy, to jest kwestia zdrowia pacjentów. I już pan redaktor widzi, bo patrzy pan redaktor na mnie czujnie i uważnie, jaka ta sieć szpitali, jakie rodzi wyzwania. No teraz ktoś będzie musiał to rozstrzygnąć i wytłumaczyć ludziom, że ta decyzja była słuszna. Są takie miejsca, że może ta pulmonologia jest tak dobra i świetna, że się obroni. Nie twierdzę. Natomiast znam pulmonologię Samarzewskiego, jest to naprawdę wielospecjalistyczny, dobry oddział i powiem panu tak, niezależnie, że jestem posłem z tego okręgu, jakbym miał do wyboru, gdzie ja się mam diagnozować, na pulmonologii w Słupcy, tak, i leczyć, a miałbym do wyboru pulmonologię w Poznaniu na Samarzewskiego, to wybrałbym pulmonologię na Samarzewskiego.